Następne pytanie od Darka. Jak poradzić sobie z faktem, że różne programy do analizy inaczej wyliczają wskaźniki? Na przykład wartość stochastika w ISPAG-u różni się znacznie, niekiedy o dwadzieścia punktów od AmiBrokera przy tych samych parametrach. Tutaj jest kwestia najczęściej, powiem szczerze, nie parametrów. Musisz znaleźć, co autor jednego programu miał na myśli, nazywając tak wskaźnik, a co autor drugiego programu miał na myśli, nazywając tak wskaźnik. Akurat yy, stochastiki w ISPAG-u, o ile pamiętam, tam się nazywają Fast D, Fast K i jest jakieś przesunięcie w nazwach w ogóle. Jeżeli porównasz sobie wykresy, to znajdziesz, czym to tak naprawdę jest w AmiBrokerze. To, co, to, co nazywa się tak samo w ISPAG-u, nie musi się tak samo nazywać w AmiBrokerze. Jest po prostu pewna nieprecyzyjność nazewnictwa, ale daje się znaleźć dokładnie te same ustawienia i będą one wtedy działały przy y, tych samych parametrach. Czasami któreś, y, no to w AmiBrokerze jesteś w stanie zrobić, czasami któreś trzeba jeszcze dodatkowo potraktować średnią, że nie bezpośrednio sam wskaźnik, y, ale, ale średnią bierzesz z niego.